Cześć, witajcie. Ja mam na imię Alina, Wy oglądacie mój kanał Progress Your English, a ja przygotowałam dzisiaj dla Was 6 synonimów wyrazu hot, czyli gorący. Pierwszy z nich to blazing, palący, piekący. The weather is going to be blazing all week. Przez cały tydzień pogoda będzie piekąca, upalna. Blistering, skwarny, upalny, prażący. He went out in the blistering heat. Wyszedł na ten prażący upał. Boiling, upalny. Look, the sun is clear. It's going to be boiling day. Zobacz, niebo jest czyste. To będzie upalny dzień. Sultry, duszny, parny. The sultry weather in the tropics encourages tourists to lead an indolent life. Czyli taka parna pogoda zachęca turystów w tropikach do prowadzenia leniwego trybu życia. Torrid, upalny, wypalony, na przykład o ziemi. There are really torrid summers in Arizona. W Arizonie są naprawdę upalne lata. Scorching, skwarny, upalny. On such a scorching day, I want to swim in the pool. W tak upalny, skwarny dzień chcę popływać w basenie. I to było 6 synonimów wyrazu hot związanych z pogodą. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na Instagram, na moje konto Centrum Progress i oczywiście zasubskrybujcie koniecznie mój kanał tutaj na YouTubie.